Witam miło. Mam do sprzedaży palniki gazowe. Są to palniki dekarskie różnego typu. Najlepsze są palniki z tego rodzaju dyszą. To jest dysza już wysokiej jakości włoskiej firmy. To są właśnie te palniczki. Akurat na wystawie jest palniczek, który jest troszeczkę inny, też jest dobrze wydajny. Może pokażemy, jak on działa. To jest coś takiego. To jest jego niecała moc. Fakt, że lepsze są te dysze inne. Te, które mają więcej wlotu powietrza. To jest coś takiego. To jest palniczek pokazowy. Jest to palnik dekarski do nakładania pap bitumicznych, do topienia asfaltu, naprawy dziur w drogach i, i tym podobne. Jest rączka profesjonalna włoskiej firmy. Ewentualnie może być rączka lepsza, to jest lepszej jeszcze firmy. Na zamówienie mogę zrobić taki palniczek z takim przewodem długości pięć do dziesięciu metrów, a rączka jest dokładnie tego typu. Jest lepsze wykonanie tej rączki, jest dobry przycisk. Może być z taką dyszą, może być z lancą długą. Także to już jest, no mówię, dobrej jakości rączka. Też jest na to popyt, bo jest po prostu palniczek dobry. Wieszamy. Okulary spawalnicze, tak jak mówiłem wcześniej, no po prostu urządzenia gazowe. Następnym razem zademonstrujemy jeszcze inny palniczek gazowy.